Blisko frontu, z narażeniem życia swoją ważną misję informowania świata o brutalnej wojnie codziennie w Ukrainie wykonują dziennikarze. Według Reporterów Bez Granic w zeszłym roku zginęło 8 dziennikarzy, w tym 5 obcokrajowców. W tym samym czasie Międzynarodowa Federacja Dziennikarzy poinformowała o 12 przedstawicielach mediów zabitych w wojnie w Ukrainie.
Prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski oddał hołd poległym dziennikarzom wojskowym i oficerom prasowym. Napisał na Telegramie, że dzięki pracy dziennikarzy wojskowych i oficerów prasowych mgła wojny się oczyszcza. Zbrodnie rosyjskich najeźdźców są rejestrowane, a wyczyny ukraińskich żołnierzy stają się znane całemu światu.
Pamiętamy i pochylamy głowę w żałobie po wszystkich dziennikarzach wojennych, korespondentach, oficerach prasowych i specjalistach public relations, którzy polegli z rąk wroga podczas wykonywania swoich obowiązków. Jestem wdzięczny naszym mundurowym pracownikom mediów, którzy byli w najgorętszych miejscach od pierwszego dnia oporu wobec rosyjskich najeźdźców.
Napisał Zełenski. Ze swojej strony głównodowodzący siłami zbrojnymi Ukrainy Walerij Załużny zaznaczył, że tylko w czasie zakrojonej na szeroką skalę agresji zbrojnej Rosji 8 dziennikarzy zginęło bezpośrednio w trakcie wykonywania czynności zawodowych, a 24 zginęło jako uczestnicy walk w siłach zbrojnych i w wyniku rosyjskiego ostrzału.